I mali, i ci trochę więksi wiedzą, że sport to zdrowie i świetna zabawa, a tym bardziej wtedy, kiedy łączy rodzinę w jedną drużynę. I właśnie taki cel przyświecał turniejowi piłki nożnej Orlików o Puchar Prezesa Zarządu Canpack S A oraz pierwszemu turniejowi piłki nożnej ojców.
Od lat organizujemy, organizujemy turnieje piłki nożnej y, dla dzieci, ale także wprowadziliśmy turnieje integracyjne, y, t- turnieje rodziców. I tak zawsze w maju odbywa się turniej y, dzieci i ich mam. I dzisiaj odbędzie się pierwszy turniej o Puchar y, Prezesa Zarządu Canpack S A i, y, oraz prezesa Zarządu Fundacji Promocji Zdrowia, turniej ojców tych dzieci.
A jaki jest cel organizowania właśnie e, takiej zabawy?
Przede wszystkim propagowanie zdrowego trybu życia. Myślę, że, że w, to jest bardzo ważne <clears throat> w naszym życiu. Integracja, dobra zabawa, spotykanie się z różnymi drużynami, poznawanie różnych społeczności, różnych ludzi, osobowości.
Jak wyglądały przygotowania drużyny do dzisiejszych rozgrywek?
No, chłopcy trenują dwa razy w tygodniu, y, często przychodzą tatusiowie na te zajęcia, podglądają swoich chłopców. No a tatusiowie raz w tygodniu spotykają się na Orliku, no i grają między sobą, więc cały czas utrzymują.